Witam wszystkich, tutaj Forever na mikrofonie. Dawno się nie słyszeliśmy, prawda? Ostatnio przeglądałem sobie statystyki graczy w C S G O i natrafiłem na pięciu ciekawych graczy. No, w sumie było ich więcej, ale wiecie, pięciu, top pięć, lepiej to brzmi. Statystyki, na które zwróciłem wtedy uwagę, to ilość godzin przegranych w C S ie. Myślałem, że taką realną wartością będzie tam dziesięć tysięcy, tak plus minus. No, może powiedzmy dwanaście, ponieważ niektórzy grają od samej premiery C S G O i jeśli poświęcają grze wystarczającą ilość czasu, no to mogą tyle sobie godzin nabić. A co wy na to, jeśli powiem wam, że są gracze, którzy mają po kilkadziesiąt tysięcy godzin w C S G O? Powiecie pewnie, że to boostowane godziny. Poniekąd macie rację, ale zaraz do tego przejdziemy. Ilość godzin w C S ie można nabijać na różne sposoby. Czas spędzony w grze to nie jest tylko czas spędzony w meczach turniejowych, na deathmatchach czy na mapach do treningu aima itp itd. Nawet siedzenie w menu głównym nalicza nam godziny, gierki na casualach też nalicza nam godziny, e, a nawet granie na serwerze z botami, gdzie trenujemy smoki, flesze, sprawdzamy różne boosty czy triki, też te godziny nam dorzucają. To wszystko ma rzut na ilość godzin spędzonych w, w grze, ale niestety są też programy stworzone do tego, aby nabijały nam godziny w C S ie, gdzie od nas nie jest nawet wymaganie kiwnięciem palcem. No może poza odpaleniem programu. Niemniej jednak jest wielu graczy, którzy sobie tak godziny właśnie nabijają. Wracając do graczy, których znalazłem, no to pierwszy z nich ma ponad dziesięć tysięcy gier na Steamie. Yy, dziesięć tysięcy, trochę dużo. Ciekawe, kiedy znalazł czas skubany, żeby zagrać we wszystkie. Gracz ten jest całkiem aktywny, jeśli chodzi o wymianę przedmiotów i tym podobne. Warto zauważyć też, że spędził on w ostatnich dwóch tygodniach ponad dziesięć tysięcy godzin aktywnie. Hmm, to całkiem dziwne, ponieważ w tygodniu mamy sto sześćdziesiąt osiem godzin, więc w dwóch tygodniach mamy dwa razy więcej, czyli trzysta trzydzieści sześć. Także no ten. Do dziesięciu tysięcy, no to trochę brakuje. Jest to przykład ładnego boostingu godzin i zakłamaniu, jakie wkrada się w jego statystyki aktywnie spędzonych godzin w grach. Także no ten, to jest cheater. Tak przy okazji, to całkiem fajne skiny posiada w swoim ekwipunku. Hmm. Drugi gracz to Pan Uśmieszek z ładnym kotem na stronie głównej profilu. On jest już bardziej bliżej takiej prawdy, jeśli chodzi o spędzone aktywne godziny, ale leciutko źle to sobie skalkulował i ma ich ponad czterysta. Pan Uśmieszek również jest zawalonym C S-owym graczem, ponieważ też posiada sporo tam fajnych skinów i drogich przede wszystkim. Widać przynajmniej, że chociaż gra w tego C S-a, a nie tylko godziny sobie boostuje i boostuje i boostuje. Trzeci jegomość oprócz spędzonych godzin w C S G O może pochwalić się również sporą ilością godzin w Team Fortress dwa czy Counter-Strike Source. W C S G O ma zaś tylko czterdzieści cztery tysiące godzin, tak leciutko, ale niestety nie wiem, ile tych godzin spędził przez ostatnie dwa tygodnie. Co do ilości skinów, to ma ich sporo, nie licząc oczywiście skrzynek. Sporo skinów się powtarza, możliwe, że to jakiś kolekcjoner i będzie się nimi kiedyś wymieniał, no ale wiecie, kto to wie.
Teraz mam dla Was, y, można powiedzieć, taki ciekawy przykład, ponieważ przedostatni gracz, y, czyli taki top dwa we wszystkich tych statystykach, jest według mnie najbardziej legitny z tych wszystkich. Chociaż ilość godzin spędzonych w C S G O mnie przeraża. Niespełna czterdzieści siedem tysięcy. W ciągu ostatnich dwóch tygodni w grze spędził ponad dwieście godzin, co jest, można powiedzieć, normalną już wartością dla gracza, który bardzo lubi grać w C S G O. Kiedyś sam miałem ponad dwieście godzin w dwa tygodnie, jak grindowałem pierwszy raz do, do Globala z widzami. Ech, to były czasy. W przypadku tego i kolejnego gracza sprawdziłem realny czas gry w C S G O i tutaj niespodzianka. Ten gracz aktywnie w samej grze spędzi ponad trzydzieści osiem tysięcy godzin, co i tak jest ogromną wartością w grze. Reszta godzin może, może być boostowana albo przesiedziana w menu głównym. Te godziny naliczają się też podczas oglądania Majora i T P w menu głównym, więc może i on tak te godziny sobie spędził. Jego ekwipunek to potwierdza, bo ma sporo pamiątek z różnych tam eventów z różnych lat. Powiem, że kolekcja hmm, całkiem imponująca. No i słuchajcie, nadszedł czas na naszego numero uno, czyli króla boostingu godzin, czyli Konusoida. Gracz ten spędził w samym C S G O ponad pięćdziesiąt trzy tysiące godzin i jest rekordzistą, jeśli chodzi o godzinowe statystyki w C S G O, z czego ostatnie dwa tygodnie wskazują ponad tysiąc sześćset godzin. Całkiem nieźle. Co ciekawe, faktyczna ilość przegranych godzin wynosi niecałe dwa i pół tysiąca, co jest mikrowartością w porównaniu do tego, co sam Steam nam pokazuje. Na matchmakingach strasznie rzadko się pokazuje, ponieważ ostatnią gierkę na dzień, w którym to nagrywam, datuje na dwudziestego piątego września, a przedostatnią na pierwszego września. Możliwe, że odpala sobie meczyk raz na te dwa trzy tygodnie, aby ranga mu nie zniknęła. Niemniej jednak jest to największy godzinowy cheater, jakiego widziałem. Ilość godzin w C S G O na Steamie robi wrażenie i obecnie jest on numerem jeden, jeśli chodzi o czas spędzony w C S G O. Co do jego ekwipunku, to bida totalna, nawet tego pokazywać nie będę. Sporo skrzynek, trochę kapsuł z naklejkami, parę dropów i sporo odznak. Skina to on ma chyba jednego tylko do M P pięć i w dodatku jest to pamiątka. Także tak przedstawia się pierwsza piątka no-life'ów C S-owych. Część z nich naprawdę pojechała po bandzie, jeśli chodzi o boosting godzin w samej grze, zaś niektórzy, a na pewno ten drugi gracz, starają się spędzać aktywnie w C S G O swój czas, grając po prostu w grę, a nie boostując sobie godzinę. Biorąc pod uwagę steamowską ilość godzin, to Konusoid spędził w C S G O ponad sześć lat bez przerwy, bez picia, bez jedzenia, bez załatwiania się, <laughs> no life'ąc w C S G O jak dzik. Natomiast drugi gracz, biorąc pod uwagę ilość, e, aktywną godzin w C S-ie, czyli te ponad trzydzieści osiem tysięcy, no to spędził prawie cztery i pół roku non-stop łupiąc w C S A. To już jest zarazem i imponujące, i przerażające, żeby tyle czasu spędzić w grze. Wyobraźcie sobie, siedząc tyle godzin na aim-upkach trenując. Ale aima by się wtedy miało, kurczę. Nie mówiąc już o dłoni, która by eksplodowała w trakcie tak intensywnego treningu. No po prostu łapa by spuchła jak, jak sto pięćdziesiąt.
No nic, tym akcentem kończę dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną tutaj czas. Ja się zwijam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, cześć!